No zajebali wszystko, no. <laughs> A się odjebało. Nie no dobra, tak zupełnie szczerze, nie planowałem zlikować wszystkiego, nie? Zlikowane zostały hasła, hejterzy zajebali trochę pieniędzy. No jest jak jest, no. Nie no, a tak zupełnie szczerze, środa, dzień loda, więc każdy, kto mi zajebał jakieś konto, możecie mi... No jest jak jest, no. <laughs> O Jezu. Ale ważne, że tak. Nie zajebaliście mi konta w LoLu. No PayPal tam, no nie wiem, skromne 10 milionów miałem może. Nie, wiecie, ile było na PayPalu? Trzy stówki. Czeską? Nie zajebane. Nic nie jest zajebane, serio mówię. Tylko jakieś konta z Westa, z NA. Twitter zajebany? Sam to napisałem tego posta. O kurwa, wylogowało mnie właśnie. Ja już się boję logować teraz, bo mnie zaraz znowu coś zlikuje. Chuj, kto nie ryzykuje, ten nie rucha. Ja się teraz boję logować, jak mam streama, nie? Cały czas patrzę na prawy ekran. Kurwa, wkleję na zły czat jeszcze hasło i będzie przypał. Ja pierdolę, jak ja się boję. Dobra, zalogowałem się na Twittera. Coś ty odjebał, krecie, już ci mówię. Pierdoliłem w notatnik wszystkie hasła i miałem go otwartego w tle. Ja zapomniałem, że mam przechwytywanie ekranu, zoba. Czekaj, upewnię się, czy na pewno wszystko wyłączyłem. Kurwa, chyba ta. Lecimy. Dobra, pa, uwaga. Zoba, to mój Twitter i napisałem siema Bartosz jestem, że niby to nie ja napisałem, ale to ja. Możecie dać serce.
Ale że ustawiona akcja, dzieciaki łykają.
Ustawiona akcja, dzieciaczki łykają. Przejebane, nie? Bejtujecie się jak dzieci wszyscy. Przez chwilę niektórzy myśleli, że to prawdziwe hasło i nawet próbowali się wziąć i się wjebać na konto. Nie no, słuchajcie, żeby nie kłamać, dostałem jakieś 7 prób logowania na konto. A to tylko PayPal. Na Twitter, poczekajcie, zaraz wam powiem. Sam Twitter, 6 prób. Google nie zliczę, kurwa. Uczelnię zmieniłem jako pierwsze. Na uczelnię nikt się nawet nie zdążył zalogować, ale na Twittera, PayPala. Na PayPala to się rzeczywiście, kurwa. Gdybym wiedział, to bym zrobił giveaway pieniędzy moich z PayPala. <laughs> Dobra, kilka pytań myślę. Kim jest Julka? I dlaczego hasło Julka69 seks? Już tłumaczę. Julka to moja pierwsza była dziewczyna i uważam, że hasło typu zajebiste. No szkoda, że muszę je zmienić. No ale zmienię wszystko. Czyli Julka 69 seks zmienione było. Kim jest Magda? To też moja była, a raczej taka, w której się podkochiwałem. To było moje hasło na Facebooka. Hasło Russian Sex, no bo jechałem, jak miałem Challengera na Euny w TFT, to poszedłem smurfować do Rosji i w Rosji po prostu wiedziałem, co będę z nimi robił, no nie, bo byłem dobry. No więc dałem Russian Sex, a tam miałem, pamiętam nazwę konta Sex is cool, but do you like math, czy coś takiego, bo tam miałem nazwę klubu. Co jeszcze? A, zajebaliście mi konto Mariusz Pudzianowski, ale przeżyję, zajebiste, szkoda. <laughs> No ale...